Maryjo, pragnę iść za Tobą. Maryjo, chcę kroczyć Twoją drogą. Naucz mnie rozważać słowa Pana. Naucz mnie cichości i oddania.
Święta Maryjo,
Wychwalam Cię.
Boża Rodzicielko,
Wychwalam Cię.
Panno nad pannami,
Wychwalam Cię.
Matko Chrystusowa,
Wychwalam Cię. Maryjo, pragnę iść za Tobą. Maryjo, chcę kroczyć Twoją drogą. Naucz mnie rozważać słowa Pana. Naucz mnie cichości i oddania.
Matko łaski pełna,
Wychwalam Cię.
Maryjo najczystsza,
Wychwalam Cię.
Panno wsławiona,
Wychwalam Cię.
Maryjo łaskawa,
Wychwalam Cię. Maryjo, pragnę iść za Tobą. Maryjo, chcę kroczyć Twoją drogą. Naucz mnie rozważać słowa Pana. Naucz mnie cichości i oddania.
Różo duchowna,
Wychwalam Cię.
Bramo niebieska,
Wychwalam Cię.
Królowo aniołów,
Wychwalam Cię.
Matko strapionych,
Wychwalam Cię.
Maryjo, pragnę iść za Tobą. Maryjo, chcę kroczyć Twoją drogą. Naucz mnie rozważać słowa Pana. Naucz mnie cichości i oddania.
Królowo proroków,
Wychwalam Cię.
Królowo wyznawców,
Wychwalam Cię.
Matko w niebo wzięta,
Wychwalam Cię.
Królowo pokoju,
Wychwalam Cię. Maryjo, pragnę iść za Tobą. Maryjo, chcę kroczyć Twoją drogą. Naucz mnie rozważać słowa Pana. Naucz mnie cichości i oddania.
Widzicie, jak zespół pięknie śpiewa, jakie to są bardzo dobre materiały. Zachęcam, żebyście dali kciuk w górę, subskrybujcie ten kanał, kanał Prawego Brzegu. Napiszcie komentarz, one bardzo pomagają, żeby kanał się mógł rozwijać. Bardzo Wam dziękuję, że jesteście razem z nami. Wszystkiego dobrego.